Jestem. Jeden dzień mnie nie było, no bo walczyłem z boilerem, była akcja nie z tej ziemi, ale udało się. To jest, to jest jeszcze niecały drugi dzień. Boiler przed chwilą uruchomiłem, odpowietrzyłem go, yy, popodłączałem wszystko, co, co trzeba było. No i już gierka tutaj, kurde, zaczyna jakieś wygrywać dziwne melodie. No ale dobra, niech sobie będzie, niech tam będzie jakiś, kurde, niech się coś dzieje. Um, no więc jest już wbudowane um, delikatnie, w delikatnym spierniczu pion. Strasznie mało miejsca na, na haki miałem i do, do regulacji samemu ciężko się połamać, ale to jest po prostu delikatna sprawa. E, tu jest cały układ, mm, zawór bezpieczeństwa, mm, tutaj do spuszczania wody z boilera, gdyby coś było trzeba wymienić. No i co? Tu ciepła, tu zimna. Ten przewód, który robiłem, ten odpływ dojdzie, dojdzie w to miejsce. Tutaj o, że w razie jak zawór bezpieczeństwa wywali wodę, to ono, ona mi nie pójdzie tutaj na, na, na szafkę, tylko bezpośrednio do, do tej rurki i tą rurką tam do odpływu w łazience i nie będzie problemu. No to jest takie zawsze dodatkowa atrakcja, jak się daleko boiler od łazienki umieszcza albo cokolwiek, jakieś inne urządzenia mm, przeznaczone do danego pomieszczenia. No to aż takiego dramatu nie było. Mm, no i co? Tu się grzeje, jakaś funkcja jest shower ready. No i co? Jakaś funkcja eco, cuda na kiju, ale to trzeba będzie rozgryźć. Niech tutaj sobie spokojnie boiler grzeje. Ja za jakiś czas sprawdzę, czy woda jest już po prostu gorąca i tyle. O, no dobrze, bo już mi ten boiler w dupę dawał, także jestem zadowolony. Przerzuciłem wąż na tą stronę, żeby był od razu odpływ tej ciepłej wody, żebym mógł to śmiało polewać sobie. No i tyle. Później się go tam w jakieś inne miejsce zdemontuje. I co? Będę musiał coś zaraz wymyślić ze ścianą, z czymś takim. No i tyle. Niech sobie tam bojlerek grzeje. Na razie to wszystko w temacie.